Cześć, dzisiaj będzie chwilka o emocjach. Jeśli zauważasz u siebie takie powtarzające się trudne emocje albo całe schematy, całe zestawy emocji, czyli wzorce emocjonalne, które sprawiają ci dyskomfort i których nie chcesz, ale trudno jest ci odpuścić. Weźmy sobie na przykład to, że załóżmy, że w jakichś sytuacjach czujesz się nadużywany, na przykład rodzina, nie wiem, czy znajomi zbyt dużo od ciebie chcą, ty się zgadzasz i czujesz się za każdym razem podobnie wykorzystany, nadużywany i czujesz się z tym źle, ale tego schematu trudno jest ci się pozbyć, trudno jest ci to odpuścić. To możesz spojrzeć na to z takiej strony, tylko to wymaga naprawdę bezwzględnej, radykalnej, bezkompromisowej szczerości wobec siebie. Spójrz na to, jakie korzyści czerpiesz z tego schematu, z tej emocji, bo na przykład możesz wtedy czuć się potrzebny, niezastąpiony, możesz czuć się widziany, ważny. I jak będziesz ze sobą szczery, szczera i dostrzeżesz te korzyści, i to wtedy będziesz mógł zauważyć też to, że często te korzyści właśnie przeważają nad chęcią odpuszczenia tej emocji. I dopiero jak sobie uświadomisz te korzyści i uświadomisz sobie, jak ten schemat, jak ten mechanizm w tobie działa, to już przez samo zauważenie tego mechanizmu będziesz mógł go obserwować, będziesz mógł poluzować go, zwiększyć dystans między tobą a tym schematem i wtedy będzie ci łatwiej go odpuścić.